Cześć wszystkim, Dawid Biazik z tej strony, firma NewTech Solutions i w dzisiejszym materiale pokażę możliwości nowej operacji w SprutCAM 14. Będzie to operacja konturowania 2,5D i aktualnym użytkownikom może ona się kojarzyć z operacją konturowania 2D, ponieważ jest ona ułożona na podobnej zasadzie, ale zasadnicza różnica jest tutaj w tym, że operacja konturowania 2,5D w jednej operacji może obrabiać jednocześnie kilka krzywych lub pionowych ścian, które będą znajdować się na różnych wysokościach. I tutaj dla pokazu skorzystamy sobie z takiego modelu, gdzie zajmiemy się, myślę, że tym obszarem oraz tym obszarem, z racji tego, że one są na różnych wysokościach i dosyć ciekawie może to tutaj wyglądać. Więc przechodzimy sobie do środowiska obróbki. Ja już sobie tutaj wcześniej wykonałem taką obróbkę zgrubną, oczywiście z zablokowaniem obszarów, które będę chciał poddać obróbce konturowaniem 2,5D. I aby wyszukać naszą operację, przechodzimy do listy z grupami operacji, wyszukujemy 2,5D i znajdujemy konturowanie 2,5D. Przechodzimy od razu do drugiej zakładki w konturowaniu 2,5D, jest to zakładka model do obróbki i ten obszar będzie służył nam do wyznaczania obszarów, które będziemy chcieli poddać naszej obróbce za pomocą konturowania 2,5D. I mamy tutaj do dyspozycji dwa narzędzia. Pierwszym narzędziem jest narzędzie krzywa i drugim narzędziem jest narzędzie kieszeni. My skorzystamy sobie zarówno z jednej, jak i z drugiej metody, żeby pokazać, jakie tutaj mamy różnice oraz to, że można korzystać także z jednej i z drugiej bez problemu. Żeby skorzystać z krzywej, wystarczy, że zaznaczymy krawędź, która nas interesuje, używamy krzywa i mamy tutaj już na zielono zarys naszego konturowania. Teraz możemy tak naprawdę puścić start. Ścieżka została wygenerowana właśnie po tym zarysie naszego konturu i tak naprawdę na symulacji możemy podejrzeć, że tutaj tak naprawdę nie zostanie zebrany materiał w ogóle z racji tego, że narzędzie krzywej określa tylko i wyłącznie górny poziom, którym jest właśnie ta nasza krawędź, którą zaznaczyliśmy, ale my w naszym wypadku chcemy obrobić ten obszar aż do tego momentu. Więc teraz wystarczy, że zaznaczymy naszą krzywą Wyświetli nam się taki zielony okrąg, który możemy teraz przeciągać w górę lub w dół. I kiedy to robimy, widzimy, że taki przeźroczysty, zielony kontur także nam się tak rozjeżdża tutaj w dół. I teraz najprostszym sposobem, żeby określić ten dolny poziom, jest albo dojechanie do tej dolnej krawędzi, która ma być tym dolnym poziomem, lub ewentualnie wpisanie tutaj tej wartości, która ma określać ten dolny poziom po prostu z boku. My skorzystamy z tego pierwszego sposobu z racji, że jest on bardzo dokładny i nie musimy tutaj nic mierzyć. Przeciągamy. Stworzyła się taka ciągła biało-czarna linia, która właśnie będzie nam określać nasz górny poziom oraz nasz dolny poziom naszego konturu. Przejdziemy jeszcze tylko do trzeciej zakładki strategii. Tu sobie wybierzemy głębokość skrawania na przykład na 2 mm. Puścimy jeszcze raz start. Teraz możemy zauważyć, że nasza ścieżka właśnie rozciągnęła się w zecie do momentu, do którego sobie zaplanowaliśmy i tak to na tą chwilę zostawimy. Drugą możliwością jest możliwość zaznaczenia kieszeni i w tym wypadku wystarczy zaznaczyć krawędź oraz pionową ścianę tej naszej kieszeni. Używamy narzędzia kieszeń. Widzimy, że stworzył nam się tak samo tutaj zarys naszego konturu, z tym, że nie mamy tutaj już potrzeby wyciągania tak jakby tego konturu w dół, bo z automatu ten poziom górny jest oczywiście wzięty tutaj z tej krawędzi, którą zaznaczyliśmy, a poziom dolny to jest krawędź tej pionowej ściany, którą także zaznaczaliśmy, ale oczywiście gdybyśmy chcieli wysterować tym konturem, no to jak najbardziej możemy go sobie na przykład do góry podnieść, czy tam w dół o określoną wartość. Puszczamy start i widzimy, że też taka ścieżka nam się tutaj do góry bez problemu podniesie. Kolejną sprawą przy tych konturach to jest na pewno sprawa dojść. Tą ścieżkę oczywiście możemy sobie wydłużać. I możecie zauważyć, że w momencie, kiedy robię to na jednym konturze, to na drugim automatycznie robi się to samo. Tak, czyli jak teraz zmienię jeszcze dojście i wycofanie narzędzia o jakimś promieniu, to mam zmianę zarówno na jednym konturze, jak i na drugim. Oczywiście możemy to zrobić inaczej dla każdego z konturów. Wystarczy odznaczyć tą różdżkę i teraz mogę wprowadzać dowolnie zmiany dla jednego konturu oraz dla drugiego konturu. Nie ma z tym najmniejszego problemu. Zerujemy, puszczamy start i na symulacji już możemy zweryfikować, że Narzędzie będzie się poruszać po prostu po tej ścieżce, którą sobie wygenerowaliśmy. No i tak jak mówiłem, dzięki tej operacji możemy tworzyć kontury, które będą na różnych wysokościach i mogą być to także różne kontury. Możemy tutaj sterować dojściami dla każdego konturu z osobna. I tak właśnie w dużym skrócie wygląda tworzenie operacji konturowania 2,5D. Oczywiście taka ścieżka wymaga tutaj w naszej strategii dokładnego skonfigurowania pod nasze potrzeby narzędziowe czy też technologiczne. Z mojej strony, jeśli chodzi o konturowanie 2,5D na dzisiaj, jest to wszystko. Jeśli będą jakieś pytania, zapraszam czy pod numer telefonu, czy na adres e-mail, który się tutaj wyświetla. Chętnie na wszelkie pytania będziemy udzielać odpowiedzi. Pozdrawiam, do usłyszenia.